Ostatni odcinek z polibagami bardzo się Wam spodobał. Postanowiłem zrobić kolejny, w którym zaprezentuję czerwcowe nowości. Podobnie jak w poprzednim odcinku, poza prezentacją przygotowałem dla Was własne budowle. Zaczynamy! Pierwszy polibag to nowa franczyza. Klocki na podstawie bajki Bluey w kategorii wiekowej plus cztery. Instrukcja przygotowana jest w klasyczny czteroplusowy sposób. Mamy klocki na dłoniach i kolejny krok budowania. W papierowym worku dostajemy trzydzieści trzy klocki. Na uwagę zasługuje urocza sówka zrobiona z zadrukowanej głowy figurki. Minifigurka tytułowej Bluey wykonana jest poprawnie. Koncepcyjnie przypomina figurki w przebraniu, jak na przykład Boogiemana z dwudziestej siódmej serii kolekcjonerskiej. Dostajemy tu elementy florystyczne oraz sporo naczyń do serwisu kawowego. Dla dorosłej osoby złożenie tego polibaga nie stanowi większego wyzwania. Jednak obecność wielu drobnych klocków, zwłaszcza o podstawie jeden na jeden i grubości tajla, może sprawiać spore problemy mniej sprawnym czterolatkom. Secik po złożeniu dobrze oddaje tytułową scenkę podwieczorku. Całość prezentuje się naprawdę dobrze. Kolejny polibag reprezentuje serię Creator. Za chwilę zaczyna się lato, a ta konstrukcja pozwoli nam przenieść się w okolice Świąt Bożego Narodzenia. Składa się z sześćdziesięciu klocków i została zatytułowana Święty Mikołaj i Świąteczny Komin. Dostajemy tu garść cegieł o rozmiarach cztery na jeden oraz dwa na jeden, co jest niebywałym plusem. Przez chwilę zastanawiałem się, czy przy konstrukcji prezentów zastosowano legalne łączenie. I tak, jest ono jak najbardziej legalne. Mikołaj klasycznie dostarcza nam zapas czerwonych klocków. Nie jest to wybitna konstrukcja. Pokuszę się o stwierdzenie, że jest po prostu brzydki. Resztę konstrukcji stanowi komin i powiedzmy, że jego konstrukcja się broni. Jest symetryczny i wygląda jak na komin przystało. Tak prezentuje się cała konstrukcja. Niestety nie jestem jej fanem. Trzecia nowość to polybag z serii Ninjago. To na niego najbardziej czekałem w całym tym rozdaniu. Dostajemy tu czterdzieści osiem klocków i aż dwie minifigurki. W saszetce mamy też dwa krótkie łańcuchy. Pierwsza minifigurka to Dragonian. Posiada transparentne, błękitne nóżki i rączki. Ma ciekawie zadrukowany tors, nadruki na głowie też są niczego sobie. Druga figurka to Arin w wersji z włosami. Ma spoko minkę. Jego strój znamy między innymi z Battle Packa ze spinnerami. W tym miejscu chciałbym zachęcić do obejrzenia mojej recenzji tego setu. Co do buildu, dostajemy tu coś w stylu opustoszałej studni. Konstrukcja nie jest powalająca, jednak mechanizm zwijający łańcuch działa, co jest dużym plusem. Sama studnia zwieńczona jest azjatyckim portalem. Nie zabrakło szczegółów w stylu zielonej żaby, wiaderka czy żółtego kryształu. Ten polibag jest moim faworytem. Zanim przejdziemy do podium, zapraszam Was wszystkich na discordowy serwer Brick Ekipy, gdzie jestem jednym z twórców. Znajdziecie tam masę klockowych treści, świetną atmosferę oraz innych legotuberów. A teraz przejdziemy do budowania. Z elementów tych trzech polibagów stworzyłem własny mini-moc. Przy pomocy czerwonych klocków od Mikołaja i kreatywnego użycia rączki od wiadra wykonałem bieżnię sportową. Wykorzystałem białe briki dwa na dwa o zaokrąglonych krawędziach oraz kwadratowej podstawie z zestawu Bluey. Połączyłem z czerwonymi klockami od Mikołaja, zmieniając je w worek treningowy. Z fragmentów studni ninjago oraz plejta dwa na cztery z dwoma studami wykonałem ławeczkę do wyciskania ciężarów.
Wziąłem płytkę sześć na sześć, przy wykorzystaniu cegiełek i białych slopów z komina oraz czarnych pralek ze studni wykonałem trzy fragmenty ściany. Połączyłem je ze sobą, uzyskując ściankę wspinaczkową. Całość stanowi całkiem ciekawy plac treningowy, na którym nie jeden ninja jest w stanie szlifować swoje umiejętności. Skonstruowanie spójnego builda z tak różnych klocków stanowiło ciekawe wyzwanie. Bardzo dobrze się przy tym bawiłem. Dajcie znać w komentarzu, który z nowych polibagów jest według Was najlepszy. Jeśli Ci się spodobało, zapraszam do obejrzenia kolejnych filmów. Keep building!